W ogóle pierwsza sprawa, no to było mega, mega zamieszanie, mega zawirowanie, nie? Odnośnie Bleacha, bo miało być na Disney Plusie, jednak w Europie w ogóle nie ma, w Polsce nie ma i tak dalej. Potem wiele grup nie chciało tego tłumaczyć przez to, że jest na Disneyu, a jak się okazało, że jednak nie ma na Disneyu w Polsce, no to zaczęły się znowu tłumaczenia i ostatecznie dało się normalnie obejrzeć odcinek i na pewno jakaś grupa będzie na bieżąco tłumaczyć, a wiem, że też na stronie wbijam.pl, co zawsze oglądam anime, szczególnie te takie najbardziej popularne tasiemce, no to tam też będzie gościu tłumaczył, także no super, to mi się podoba, to się cieszę. A co do samego odcinka, no to mega, no. No na Bleacha czekałem ile? 10 lat nie było, tak? Bo ja Bleacha oglądałem na bieżąco lata, lata temu. Kiedy? W 2012, no, czyli 10 lat czekałem, ponad 10 lat na Bleacha, bo w 2012 się skończył. Także no troszeczkę sobie poczekałem, ale na szczęście się udało. No mi się strasznie odcinek podobał, od razu z grubej rury, pełno znaków zapytania, kto to jest, kto to jest, o co tu chodzi, czemu tak, czemu tak. Strasznie mocno zaczęli. Wiem, z tego co mi się kojarzy, nie wiem czy to jest w 100% potwierdzone, ale już wielokrotnie widziałem tę informację, że w tym nowym sezonie Bleacha ma być tylko 52 odcinki i tak dużo osób, które czytały mangę, kręcą nosem trochę, bo podobno no o wiele więcej powinno być ich odcinków. Ale no zobaczymy, jeżeli to będzie tak wiecie, skondensowane, fajnie, cały czas akcja i będzie trzymać animacja poziom, no to okej, niech będzie te 52 odcinki. I pewnie też to będzie w takich partach, nie? Podejrzewam, że będzie tam, nie wiem, z 12 czy tam ileś odcinków, pewnie pauza jakaś tam 2-3 miesiące i znowu jakiś tam drugi part i tak pewnie parę części będzie. Może wtedy na przykład Disney będzie wrzucał partami, bo mówię, w paru krajach tylko jest Bleach w Disneyu jakby na bieżąco co tydzień, a podejrzewam, że na przykład w polskim Disneyu może to być za jakiś czas wrzucone albo wszystko, no to pewnie z rok poczekamy jak nie dłużej, albo może właśnie w takich partach, tak jak Netflix robi. Macie teoretycznie anime długie, które ma 100 odcinków, a Netflix robi z tego jakby części party, nie? Czyli wiecie, tam po 20 odcinków to sobie robią taki ala sezon pierwszy, sezon drugi, sezon trzeci.